Pokój, dobro, witamy Was na następnym spotkaniu z cyklu Pytanie Jasia do Jana.
Pokój, dobro. Wiedział, że jest chory.
Jednak potrzebował pomocy drugiego człowieka.
No niestety.
Był tak chory, że sam już nie miał siły dojść do tej wody życia, a nikogo nie miał do pomocy.
Czasem jest tak z nami, chcemy wrócić do Boga i tyle przeciwności.
Jezus dziś nam mówi o wielkiej pewności, że choćby w naszym poniżeniu, w naszym nawróceniu nikt nam nie pomógł, to On nigdy cię nie opuści i sam przyjdzie do ciebie.
O, to jest
Ważne jest to, by nasze serce pragnęło zmiany, pragnęło uzdrowienia i należy uczynić wszystko, co w naszej mocy, a resztę sam dopełni Bóg. Choćby sam miał Bóg przyjść do ciebie, to przyjdzie. Ale czy ja chcę i potrzebuję zmiany?
ważne pytanie.
Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy.